Yeah, you better know where you're going.
Cześć, witam wszystkich po dłuższej przerwie. Odcinków nie było, bo nie miałem zbytnio pomysłu na film, a tu taka sytuacja. No co się właściwie stało? No, podczas jazdy łańcuch się zaklinował i przez to uszkodził tą zębatkę. No, tak zwaną choinkę. No, na szczęście udało się takie coś znaleźć w częściach, bo jeszcze mam takie. No i oprócz tego trochę się uszkodził karter. Myślę, że znajdę taki gdzieś w częściach, bo mam jeszcze chyba takie dwa silniki. Na pewno przydałby się nową zębatkę i nowy łańcuch, bo on już ma takie luzy. Mogę nawet pokazać tutaj. No to nie powinno tak wyglądać. Przydałby się też coś zrobić z gwintem od wydechu, bo jest w marnym stanie i ciężko było zakręcić. No i przez to cała rura jest... No i tak wygląda rura wydechowa. No po prostu nieszczelne było i wszystko kapało. Oprócz tego jeszcze wahacz ma spore luzy tutaj. I to też przydałoby się zrobić. Zobaczcie jeszcze na ten luz na korbie. No dość spory jest. No w ogóle fajnie by było to wszystko zrobić, bo czasem można by się przejechać. No mimo, że prawo jazdy na auto zdałem, to w cieplejsze dni to fajnie by było się gdzieś przejechać komarem. A wracając do tematu, no to olej też będzie wymieniany, bo wygląda to mniej więcej tak. To jest kurde taka maź już się zrobiła z niego. On chyba nawet nie był wymieniany od trzech lat. Po prostu nim jeździłem. Nic, no najwyżej był chyba dolany, jak było za mało i, i to wszystko. No podczas remontu były takie porządne łożyska zakładane. Tutaj się nic z nimi nic nie dzieje, to są japońskie łożyska. Zero luzów, wszystko ładnie chodzi. Simeringi w miarę trzymają. Nic mi tutaj nie przeciekało. No i to był taki krótki filmik, żeby wam pokazać ogólny, ogólny stan tego komara.